Okej, witajcie, witajcie. Włączam się z wami, żeby skomunikować bardzo ciężki problem. To jest roślina. Ona już niedługo nie będzie miała co jeść. Jeżeli ograniczymy tej roślinie dwutlenek węgla, słuchajcie, ona zdechnie. Przy stężeniu w powietrzu 0,02% dwutlenku węgla rośliny nie będą miały co jeść. Pamiętaj, wyprodukuj więcej dwutlenku węgla. Nie bój się, nie bój się oddychać więcej, nie bój się spalać więcej. Bo jeżeli tego nie zrobisz, to zabijesz tą roślinę. I to jest prawda. Tak, moi drodzy. To był taki żart na wstępie, ale generalnie o to chodzi. O to chodzi, tylko w drugą stronę akurat. Że w tym momencie w 2024 roku polityka idzie w drugą stronę, czyli że to ty jesteś tym problemem, bo ty produkujesz za dużo dwutlenku węgla, przez co będzie globalne ocieplenie, a globalne ocieplenie spowoduje większy rozrost roślin, czy coś tam i w ogóle będzie problem, wszystko się zaleje, coś tam, coś tam, nie wiadomo dlaczego, jak i po co. Paranoja. Paranoja na paranoi. Już odkąd zaczęli trąbić o tym, że będzie globalne ocieplenie, odkąd widać, że coś jest z tym nie tak. Globalne ocieplenie miało natychmiast wzrosnąć, miało być ciepło, gorąco i tak dalej, tuż po II wojnie światowej, kiedy przemysł na całym świecie został tak rozruszany i tam nikt nie dbał o to, żeby, wiecie, żeby dbać o środowisko, tylko o to, żeby jak najwięcej tego przemysłu było, żeby tego zbrojeniowego przemysłu poszło i wyprodukowało coś. Ale jakoś wtedy przyszło globalne oziębienie i wtedy straszyli ludzi globalnym oziębieniem. Teraz straszą ludzi globalnym ociepleniem. My się mamy dostosować do tego. My się mamy dostosować do tego. I naprawdę, słuchajcie, to jest mowa o nie o, wiecie, 5% dwutlenku węgla. Nam się tak wydaje, że atmosfera to się składa z powietrza, z azotu, tam z tlenu, dwutlenku węgla i tak dalej. Czyli tak ile na oko, nie? No może tam 5%, może 30% tego dwutlenku węgla, może 40%, tak jak w wódce alkoholu, nie? Nie, to naprawdę kwestia jest dosłownie, słuchajcie, kwestia jest dosłownie 0,4%. Ile to jest, słuchajcie? 0,04%. Tyle potrzeba nam dwutlenku, tyle jest obecnie dwutlenku węgla, nie? Tak, dokładnie, 0,04% i o to się cała bajka rozchodzi. O to się cała bajka rozchodzi, że tego jest za dużo. Była już taka akcja z dziurą ozonową, z freonem, zdaje się, i tak dalej. I wtedy rzeczywiście ten freon coś tam robił, ale dwutlenek węgla jest trochę inną substancją niż ten freon, ale ta akcja, narracja poszła, więc idzie. Idzie. Nieważne, że jakby jakiś wybuch, gdzieś jakiś wulkan i tak dalej, to natychmiast poziom dwutlenku węgla będzie większy na całej atmosferze. Nieważne, nie? Nieważne, że jakieś pożary lasów i tak dalej potrafi tego dwutlenku węgla dużo zrobić. Nieważne. Nieważne, że jeżeli byśmy na przykład porzucili uprawę, i ludzi zlikwidowali w jakimś tam kraju, to momentalnie powstanie tam pełno zwierząt produkujących dwutlenek węgla, królików, zająców, nie wiem, jelonków i tak dalej. Nieważne. My się musimy jako ludzie ograniczyć. Słuchajcie, to jest bóstwo. Jak się otworzy Biblię, jak ktoś w tej chwili otworzy Biblię, poczyta o tych starych narodach, jak one funkcjonowały. Narody funkcjonowały wokół danego bóstwa. Po prostu. Mieliśmy na przykład w Biblii opisanych Kananejczyków, którzy funkcjonowali wokół boga Molocha, tak? Który non-stop ten Bóg wymagał ofiary. Non-stop kładziono dzieci, tutaj to jest taki wielki piec tutaj, nie? To i non-stop, że tak powiem, w sensie tak jest w Biblii opisane, że tam składano ofiary, nie? Tu się składano dzieci temu Bogu, nie? Ofiary. I on wymagał non-stop ofiary, nigdy był niezaspokojony ten Bóg. Jak popatrzymy już całkiem niedawną historię, tak naprawdę jak popatrzymy na Japonię przed II wojną światową, to widzimy, że tam cesarz, zdaje się chyba ostatni Hirohito, był jak Bóg. Dla niego oświadczenie, że nie jest Bogiem, to był przełom w Japonii po prostu. Wow, cesarz oświadczył, że nie jest Bogiem. Coś pięknego tak naprawdę. Przyznał, ja nie jestem Bogiem. A wcześniej ludzie wierzyli, że on jest Bogiem. My musimy, mamy naturę człowieka, która potrzebuje mieć Boga. Jeżeli cywilizacja zachodnia, to europejska, była zbudowana na Biblii, na Bogu chrześcijańskim, tak, na Jezusie Chrystusie, na zbawieniu w Jezusie Chrystusie, na tym byliśmy zbudowani, na tym mieliśmy podparcie. Jeżeli to podparcie zlikwidowaliśmy, tak? Zlikwidowaliśmy to podparcie i dzisiaj już mówimy, nie, różnorodność jest Bogiem, natura jest Bogiem. Potrzebujemy gdzieś mieć to miejsce. W Biblii jest mowa o tym, że my mamy władać naturą. Człowiek jest stworzony po to, żeby władać tą ziemią, a nie ziemia jest stworzona po to, żeby władać człowiekiem. W tym momencie ta polityka Zielonego Ładu wprowadza nam odwrotność. Wprowadza nam odwrotność totalną. Ziemia jest stworzona po to, żeby władać człowiekiem. Ziemia nam narzuca ograniczenia w postaci właśnie takiej, że nie możesz sprodukować dwutlenku węgla. Mówię, to są paranoje, dosłownie paranoje. Mój dziadek był historykiem i jak powstała ta akcja właśnie już o tym globalnym ociepleniu, a dziadek, pamiętam, umarł, ale ja tak przeglądałem papiery po dziadku. Jednym z tych papierów był list, chyba zdaje się do prezydenta czy do kogoś, gdzie opisywał, jak w średniowieczu w Polsce było gorąco. Byliśmy eksporterem, zdaje się, win, z tego co się dobrze orientuję. Nie wiem, czy dobrze pamiętam tą kartkę, ale mniej więcej o to chodziło. Po prostu opisywane były winnice w Polsce. Nie było wtedy, wiecie, jakichś tam specjalnych gatunków winogron, które tam w Polsce były sprowadzane, jeszcze nie umieli produkować tych gatunków winogron. Nie, po prostu w Polsce było masa winnic, które wtedy dojrzewały. Ale urodziliśmy się też w czasach. Pamiętam, też czytałem w jednej książce W jednej historycznej książce czytałem tutaj o jaskiniach podkrakowskich, że znaleźli chyba, zdaje się, pestkę brzoskwini. To było takie dziwne, jak to brzoskwinie w naszym klimacie rosną. No dzisiaj to wiesz, że brzoskwinie rosną w naszym klimacie też, bo idziesz tam w ogródku, są brzoskwinie. Ale brzoskwinie zwykle nam przemarzają w zimie i nie przeżywają w naszym klimacie. Ale w średniowieczu, ale gdzieś tam znaleźli te pestki, czyli gdzieś tu kiedyś rosły, nie? Po prostu. Oczywiście twierdzą, że to sprowadzili, coś dziwnego się działo wtedy, w tej książce nie było wyjaśnione, skąd to było, ale wiecie, kiedyś tu coś takiego dziwnego mogło rosnąć. Dlaczego? Bo było cieplej. Fluktuacje klimatu są normalne, normalne w naszym, że tak powiem, na Ziemi. Są normalne i nie są spowodowane takimi rzeczami jak dwutlenek węgla. Nam oczywiście można to wmówić i tak dalej, ale dlaczego i co się dzieje, jaki jest korzeń tego? Korzeniem tego jest odejście od Boga. Jako człowiek potrzebujemy mieć jakiś rodzaj Boga, bo tak jesteśmy stworzeni. Jeżeli mówimy nie ma, ja na przykład, słuchajcie, mam, dalej rozmawiam z różnymi psychoterapeutami i tak dalej i jedną z takich osób rozmawiam dosyć często i ona ma problem, bo ona ma na przykład terapię po 7 lat, czy tam po ileś z tymi ludźmi i jest problem co dalej, bo nie ma jak zrezygnować z tych terapii, w sensie pacjent już wiadomo, już trzeba skończyć tę terapię, bo ile to może trwać i jest problem, bo ona się stała jak Bóg po prostu dla... Ona sama ma problem, bo nie wie co z tym robić, nie? Ale człowiek się staje jak Bóg po prostu dla... Człowiek się staje jak Bóg dla drugiego człowieka jako taki terapeuta. Bo mamy taką naturę, że potrzebujemy Boga, ale w momencie, w którym nie realizujemy tej natury, szukając Boga prawdziwego, to będziemy tą naturę realizować w innych miejscach. I musimy ją realizować. Jeżeli wejdziemy do tego czata GPT i napiszemy mu na przykład daj mi 10 sposobów na... Już, co mu napiszemy? Sekundkę, tylko to ustawię. Na opanowanie umysłu. Patrzcie, co nam wyświetla. Medytacja na pierwszym miejscu. Można wyciszyć się i tak dalej. I zobaczymy, co jest dalej. Ok, jest. Jest to, co widziałem. Popatrzcie, doszliśmy do technik relaksacyjnych, praktyki takie jak yoga, tai chi czy qigong i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Co to jest? Co to jest ta yoga, tai chi i qigong? To są, słuchajcie, nic innego jak modlitwy. Yoga jest modlitwą, tak? Yoga jest modlitwą, tylko ze wschodu. On tu nie napisze, zwróć się do Boga o spokój i tak dalej. Nie napisze, no bo nie jest tak zaprogramowany, bo to już jest tendencja religijna, ale yoga nie jest tendencją religijną, bo jest ogólnie pisana inaczej, więc to jest jak najbardziej okej, tak? Czyli mamy wprowadzenie New Age'a, tak? Można powiedzieć, nie?
Ale Zielony Ład to jest tak samo New Age, tak samo po prostu coś, można powiedzieć, z tej samej bajki po prostu. Potrzebujemy wyciszyć umysł. Jeżeli uznamy, że środowisko, otoczenie jest naszym Bogiem, to będziemy wyciszać umysł, wyciszać się, jakby mieć jakiś sens w życiu, tak jak było za komuny, wiecie, nie ma sensu, społeczeństwo jest sensem, nie? Ja tak byłem wychowany troszkę. W tym momencie Zielony Ład, niech natura będzie naszym sensem, niech natura będzie naszym sensem bytu, sensem istnienia. Tu jest korzeń problemu. Więc tak naprawdę, wiecie, nawet protestowanie przeciwko Zielonemu Ładu, nawet buntowanie się przeciwko temu niewiele nam da. Potrzebujemy mieć Boga. Najpierw Bóg, otworzysz Biblię, to się dowiesz, że natura została stworzona po to, żebyśmy nad nią panowali. Tak? Jesteśmy zepsuci. Wiecie, my teraz na przykład ratujemy jakieś zagrożone gatunki, tak? A w Biblii masz napisane, że cały świat zostanie zwinięty, cały świat spłonie, zniknie i go nie będzie. Więc na co ci te zagrożone gatunki? Na co ci ratowanie zagrożonych gatunków? Sorry, to strasznie brzmi, w ogóle jaki ja nieekologicznie jestem i tak dalej. Tak, no ale tak jest napisane. Mamy ratować duszę przed piekłem, mamy głosić Ewangelię, tak? To jest główny, że tak powiem, teraz moment, który trzeba robić. Jeżeli potrzebujesz mieć coś zewnętrznego gdzieś, po prostu jakoś sens bytu, sens życia i tak dalej, to masz narodzić się na nowo. I tu jest clue, tu jest prawdziwa, że tak powiem, tego wersja. Masz narodzić się na nowo z wody i z ducha. Twój duch w tym momencie umiera. W tym umierającym duchu szukamy czegoś, co ludzie szukają czegoś, co byłoby tym Bogiem. Dla innych to będzie Zielony Ład, dla drugich to będzie to joga czy coś tam, dla trzecich to będzie ten drugi człowiek w postaci na przykład psychoterapeuty, do którego się uciekamy i tworzymy go, ustawiamy go w miejscu, gdzie powinien stać Bóg, gdzieś tam w sercu stoi jakiś anonimowy terapeuta, który nam doradza, jak żyć. Tak mniej więcej świat współcześnie wygląda. Ale prawda jest taka, że to nigdy nas nie zaspokoi. I to są tylko metody diabła, za przeproszeniem, na to, żeby jakoś, wiecie, tego człowieka zniszczyć, bo wszędzie tak naprawdę, jeżeli jesteś zależny od człowieka, to na czym to życie polega? Na zależności od innych ludzi? Jeżeli jesteś zależny od jogi i tak dalej, to tak naprawdę jesteś zależny od demonów, które się za tym kryją. Jeżeli jesteś zależny od Zielonego Ładu, to no sorry, to natura, która została stworzona po to, żebyś ty nią władał, rządzi tobą. Aleluja, nie? No nie, nie aleluja. Nie tak powinno być. Nie tak powinno być. Otwórz to. Zwróć się do Boga. Naprawdę. Jeżeli czujesz, że z tobą jest coś nie tak, czujesz, że coś tu jest nie tak, to pamiętaj, Jezus przyszedł do ludzi właśnie takich, chorych, zagubionych, którzy szukają tej potrzeby i zwróć się do Niego po nowe życie.
Trzeba się narodzić na nowo z wody i z ducha i przyjąć to, co On dla ciebie przygotował. On cię pojednał z Bogiem. Jednocześnie dał moc nam narodzić się na nowo. Czyli w tym duchu, który szukał czegoś, szuka czegoś, nie wiem, w jednej studni, w drugiej studni, w trzeciej studni, te wszystkie studnie są puste, tak naprawdę, bo i w tym Zielonym Ładzie jest pustka, i w drugim człowieku będzie pustka, czy w szukaniu, nie wiem, szczęścia, w budowaniu swojej własnej kariery będzie pustka. I tej duchowości wschodniej, tej jodze, co wam tu czytałem i tak dalej, też będzie pustka, nawet gorzej, bo tam jest śmierć od razu. <laughs> Demony tam są. Tylko tu jest wyjście. Tylko w narodzeniu się na nowo. I tylko, wiecie, protestowanie przeciwko takiemu Zielonemu Ładu i tak dalej, można protestować i tak dalej, można mówić, co jest nie tak, moim zdaniem się powinno mówić, ale też powinno dawać konkretne inne rozwiązanie. I konkretnym innym rozwiązaniem jest powrócenie do prawdziwej natury. Jeżeli twierdzisz, że ekologia, natura jest fajna, to co jest twoją naturą w takim razie? Co jest twoją naturą? Siedzisz tam przed tym monitorem czy przed komórką i zastanów się, co jest twoją prawdziwą naturą? Czy twoją prawdziwą naturą jest służyć ziemi? Czy twoją prawdziwą naturą jest służyć demonom? Czy twoją prawdziwą naturą jest służyć jakiemuś kłamstwu? No, bo na przykład, nie wiem, że za dużo dwutlenku węgla wydajesz z siebie, nie? Bo to jest kłamstwo, tak? No wyobraź sobie, zniszczymy wszystkich ludzi i nagle powstaje masa, nie wiem, wszyscy ludzie się wyprowadzają z Polski i nagle Polska będzie zarojona przez zające i tak dalej, które więcej tego dwutlenku węgla dają, czy tam jakieś inne zwierzęta, czy coś. No tak to będzie działało, funkcjonowało, nie? No, ziemia jest po to, żebyśmy nią władali. Nie po to, żebyśmy usuwali z siebie z niej. I pamiętaj o powrocie do swojej prawdziwej natury. Zostałeś stworzony tak, żeby mieć kontakt z prawdziwym Bogiem. Okej, trzymajcie się. Hej.